Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Doman. Dzisiejszy odcinek, ten drugi odcinek dzisiejszego dnia jest ode mnie. Jest ode mnie, ponieważ chcę Wam przekazać kilka rzeczy odnośnie letniego Grand Prix, o tym, co się z nim dzieje. Chciałbym porozmawiać z Wami na ten temat i myślę, że to jest odpowiedni moment na to, żeby po prostu to zrobić. Mamy teraz chwilę wolnego, nie ma na razie zmian i właśnie o tych zmianach chcę porozmawiać. To jest ciężki temat, to jest ciężki temat, yy, ciężko jest to poruszać, bo F I S nam tak naprawdę co chwilę funduje zmiany w kalendarzu, więc yy, nie chodzi tylko o mnie, chodzi o wszystkich, o tych, co kupują bilety, chodzi o samych skoczków, czy on, oni nie wiedzą, czy wylecą, czy nie wylecą. I to jest taki mały kłopot. Kłop- Miałem ten odcinek już wcześniej nagrywać, ale co chwilę właśnie były te wspomniane przeze mnie zmiany. Nominalnie miało się odbyć osiem konkursów, tak miało być na samym początku letniego Grand Prix, jeszcze przed sytuacją epidemiologiczną. Miało być osiem konkursów letniego Grand Prix, to się potem lekko rozsypało. Yy, miał być potem taki kalendarz, jaki ja ustaliłem, yy, jaki wam pokazałem i ustaliłem, no po, znaczy ja nie ustaliłem, ale po prostu taki, jaki wam pokazałem w poprzednim odcinku. Ten odcinek bardzo dobrze się przyjął, dziękuję bardzo za to serdecznie. Yy, Jednak dzień później dostałem informację, wszyscy dostali informację, że nie, nie odbędzie się konkurs drużynowy, tylko odbędzie się dwa konkursy indywidualne się odbędą. Yy, następnie tydzień później dostaliśmy wiadomość o tym, że zawody w Klingenthalu, które miały się skończyć, które miały skończyć ten letni Grand Prix, też się nie odbędą. Nie odbędą się ze względów na to, tak naprawdę ciężko jest znaleźć przyczynę. Przyczyna jest jedna, yy, sytuacja epidemiologiczna. I tyle tak na dobrą sprawę. Wszyscy myśleli, że dobra, te trzy skocznie, jeszcze dobra, Polska, Wisła, dwa konkursy indywidualne, później wylot do Szczuczyńska i następnie zakończenie sezonu w Czajkowskim. Jednak tak nie było, jednak tak nie będzie, gdyż niespełna godzinę temu, półtorej godziny temu, dostałem informację, cały świat dostał informację, że letni Grand Prix się może nie odbyć. Może się nie odbyć, gdyż zostały odwołane zawody w, właśnie w Szczuczyńsku i w Czajkowskim. I to powoduje, że zostają, zostają nam tak naprawdę dwa konkursy indywidualne w Wiśle. I ja jestem przygotowany na to, że w najbliższych dwóch, trzech dniach F I S nam da informację, że w tym roku letnie Grand Prix, czyli letnie skoki narciarskie, po prostu się nie odbędą, bo nie ma sensu y, robić klasyfikacji na dwa konkursy. Takie jest moje zdanie. Czy się o tym dowiemy jutro, czy się dowiemy za trzy dni, czy się dowiemy za tydzień, nie wiem. Jest też opcja, że się nie dowiemy i po prostu będzie ten konkurs, te dwa konkursy i to one rozstrzygną. Na pewno jakiś z tych wariantów się odbędzie. Mi osobiście jest trochę smutno, gdyż co chwilę są jakieś zmiany i to jest ciężkie, to jest ciężkie. Nie tylko mi jest ciężko, ale też tak jak mówiłem, też skoczkom jest ciężko, nie wiedzą, czy wylecą.
Kibice nie wiedzą, czy będą te zawody, czy nie będą tych zawodów. Ciężka jest to dla mnie sytuacja. Podzielcie się swoją opinią w komentarzu, bo bardzo chętnie sobie poczytam. Yy, po prostu chciałbym wiedzieć, jaka jest wasza opinia na ten temat, bo mi się osobiście zrobiło trochę przykro, że tak co chwilę są zmiany. Rozumiem, trzeba dbać o zdrowie, jednak to nie jest wina F I S-u, to jest wina, no, to nie jest niczyja wina, po prostu jednak te zmiany mogą irytować, mogą denerwować i to jest dla mnie trochę takie, trochę denerwujące, że te zmiany co chwilę następują. Mogliby oficjalnie powiedzieć, że po prostu letni Grand Prix się nie odbywa, byłoby po prostu prościej, a oni przedłużają, usuwają. To mi się trochę nie podoba, ale ja już na to nie mam totalnie wpływu, więc, więc trudno. Więc to by było na tyle chyba, jeśli chodzi o ten odcinek. Podzielcie się swoją opinią w komentarzu i tyle tak na dobrą sprawę. Do zobaczenia.